Hej, tutaj Jessa, witam się z Wami w nowym vlogmasie. Kicia tylko myśli, co by tutaj dzisiaj zbroić. Te nieestetycznie powieszone lampeczki to nie jest nasza sprawka, to jest sprawka naszej małej projektantki. Proszę odejść od choinki. Helcia, nie wolno się bawić bombkami. Światełkami też nie, zaraz pancia będzie musiała poprawić. Hej! No, widzicie to? <gasps> Oż ty! Oddawaj. Dzisiaj nie tryskam energią, to z góry Was przepraszam, czuję się taka niewyraźna, bo od kilku dni chodzę niewyspana. W weekend o 3 rano były głośne prace drogowe, później ten silny wiatr tak u nas gwizdało, że nikt z nas nie mógł spać, ani Wito, ani ja, ani Hela. A wczoraj i dzisiaj obudził mnie kolejny nowy, głośny remont, więc wspaniale. Zazwyczaj jak zaczyna się nowy remont, to ekipa nie wie lub nie chce wiedzieć, że można remont zaczynać u nas od 10 i o 7 rano już potrafią wiercić, co nie jest przyjemnym porankiem, więc nie wiem, ile jeszcze tutaj wytrzymam, ja już nie daję rady. Ja wiem, że jest vlogmas, ma być fajna, ciepła atmosfera, nie chcę narzekać, ale też musiałam się wygadać, bo mam tego podziurki w nosie, mam tego naprawdę dość. Dom to ma być taka oaza spokoju, a my tego spokoju tutaj nie mamy i 5 na 7 dni w tygodniu w dalszym ciągu jesteśmy niewyspani, a sen jest tak ważny. Słyszę, że znowu coś się zaczyna, więc chyba trzeba uciekać z domu. Wito zrobił mi przed wyjściem mocną zieloną herbatę. Ukradłam mu aszwagandę, więc mam nadzieję, że jakoś to <laughs> dzisiaj będzie. Wczoraj w Zarze kupiłam taką sukienkę. Ona ma przepiękny śliwkowy kolor i kupiłam ją z myślą o tym, że będę już miała stylizację na Wigilię. Nie będę się musiała zastanawiać, co spakować, co założyć. I to była bardzo szybka akcja, bo weszłam do sklepu, spodobała mi się na wieszaku i bez przymierzania po prostu kupiłam. Stwierdziłam, że na spokojnie przymierzę ją sobie w domu i one wszystkie w sklepie wisiały tymi kokardami do przodu. I dzisiaj jak ją przymierzyłam, to okazało się, że ta kokarda jest z tyłu sukienki i teraz nie wiem, czy mi się podoba, bo jednak ta kokarda daje taki fajny, delikatny efekt i ja myślałam, żeby do tej sukienki założyć albo taki cienki, czarny półgolf golf, albo białą koszulę i wtedy wyglądałoby to bardzo fajnie z tą kokardą z przodu, do tego czarne rajstopy, półbuty lub kozaki. Może muszę po prostu jeszcze raz ją przymierzyć ze wszystkimi innymi elementami i wtedy zdecyduję. Ona teraz na wieszaku wygląda na taką kwadratową, ale całkiem ładnie podkreśla talię i jest taka lekko rozkloszowana. Tak to się prezentuje. Pierwotny plan był taki, żeby założyć taką klasyczną, prostą, białą koszulę, bo z przodu miała być kokardka, ale jeśli kokardka jest z tyłu, to teraz tak na szybko z szafy wyciągnęłam taką koszulę z falbankami. Ja wiem, że te falbanki będą dla niektórych too much, ale mi one jakoś kojarzą się z takim przyjęciem, właśnie z Wigilią. Uważam, że fajnie to wygląda, kiedy sukienka jest taka prosta, do tego dodatki, czarne rajstopy, buty. I podoba mi się to nawet, zapytam się jeszcze Wito, co o tym myśli. Może nie jak na Wigilię z rodziną, to mamy też w piątek Wigilię ze znajomymi, to może tam będę miała taką stylizację?
Dajcie znać, co myślicie. Dzisiejszy świąteczny prezent dla Was objętościowo może wydawać się mały, ale było w tym roku już podobne rozdanie i bardzo Wam się spodobało, więc postanowiłam je powtórzyć. I dzisiaj oprócz kartki świątecznej wykonanej przez nas, możecie zgarnąć też kartę podarunkową do Sephory o wartości 500 zł, więc za taką kwotę można kupić sobie już naprawdę bardzo fajny prezent. Wystarczy zaobserwować mnie na Instagramie oraz zostawić komentarz i łapkę w górę pod tym filmem. Powodzenia, trzymam kciuki, a ja uciekam z domu.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Minęła 19. Na fakty zaprasza IgaJaskolska.
Fakty są takie, że nie ma nawet 16, a ty pijesz drinka.
To jak lemoniada.
Bezalkoholowego drinka. Złapaliśmy się na obiad i testujemy sobie nową restaurację. Dzisiaj Bene w Sopocie, restauracja włoska, gdzie są makarony. Powiem Wam, że ja jeszcze w Trójmieście nie znalazłam restauracji, w której są dobre makarony. W której są lepsze makarony niż ja robię. Tak?
Tak.
Królowa <laughs> makaronów.
I lasagne.
I lasagne i zup ostatnio też. Dostaliśmy przystawkę, arancini, focaccia jako czekadełko. Na razie wszystko jest bardzo dobre, piękny wystrój, więc jak na razie na plus. Ale zobaczymy jak pasta. Smacznego.
But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And
Musiałam dzisiaj pojechać do Gdyni, więc zapakowałam cały sprzęt, kamerę. Stwierdziłam, że trochę ponagrywam, bo obiecywałam, że pokażę Wam świąteczne Trójmiasto. Sopot mogliście już zobaczyć w poprzednim vlogmasie, więc jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to zapraszam. Ale powiem Wam, że Gdynia niestety mocno mnie rozczarowała, bo nie ma tam absolutnie żadnego klimatu świątecznego. Jest bardzo mało dekoracji, zero atmosfery i mimo że Gdynię lubię bardziej, to na tle Sopotu wypada bardzo słabo, jednak w Sopocie stworzyli dużo, dużo lepszy ten klimat i te dekoracje są piękne, więc jeśli przyjeżdżacie do Trójmiasta, to Sopot na pewno bardziej Wam się spodoba. Zobaczymy jeszcze, jak będzie w Gdańsku. Do tej pory byliśmy tylko na jarmarku, ale jutro umówiłam się tam z koleżanką, więc w kolejnym vlogmasie pokażę Wam, jak wygląda świąteczny Gdańsk. Pierwszy raz w tym sezonie będziemy robić grzańca, ale na białym winie, bo to jest mój ulubiony. Zdecydowanie bardziej wolę białego grzańca od czerwonego. Wszystko sobie tutaj już przygotowałam. Mam oczywiście białe wino. Pierwsze lepsze, jakie było na półce w sklepie, to przy grzańcu nie jest ważne. Jest oczywiście miód. Mam zielone jabłko, gruszkę, pomarańcze i przyprawy. One są z Zanzibaru. Kupiliśmy sobie je rok temu, jak byliśmy na wakacjach. I mam goździki oraz cynamon, więc zabieram się za grzańca. Jeśli jeszcze nie próbowaliście białego, to polecam.
I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun It is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Zostawiłam grzańca na mocnym ogniu i <laughs> rozgotowały się wszystkie owoce, więc niestety nie wygląda zbyt dobrze, ale może przynajmniej jest niedobry w smaku. <laughs> Nie podobała mi się za bardzo twoja mina, ale spróbuję sama.
Spróbuj.
Mi smakuje. Ja nie wiem, co ty masz, przecież ty lubisz kwaśne rzeczy. Nie wiem, dlaczego ci ten grzaniec nie smakuje.
No tak.
Dla mnie jest dobry. Może po prostu wino było słabej jakości.
Możliwe.
Wina, wina. Na pewno nie moja. <laughs> Ja zrobiłam wszystko tak, jak miało być.
Grzaniec musi być trochę słodszy i mieć takich korzennych przypraw, bo ten smakuje kwaśno.
No to możemy dodać jeszcze trochę miodu. To możemy dodać...
I mocno winem.
Możemy dodać jeszcze cynamonu i możemy dodać jeszcze miodu i wtedy może będzie lepszy. Jak mi smakuje. I tobie po dwóch szklankach też to będzie. <laughs> Już obojętne.
No, na pewno.
Zobaczcie, jaką Wito ma bluzę. Kupiłam mu wczoraj w galerii, bo na tych moich vlogach zawsze tak się wydaje, że on jest taki miły. A tak?
Więc teraz jest opisane, że nie jest miły.
Nie, <laughs> jesteś miły, ale masz też swoje zdanie, więc to nie jest tak, że wszystko jest zawsze po mojemu.
Dziękuję.
Musieliśmy to po prostu <laughs> napisać.
<laughs> Napisać.
No nie wygląda to jak grzaniec, wygląda jak taka herbata zimowa, taki <laughs> napar na przeziębienie, przez to właśnie, że te owoce się rozgotowały, no ale trudno. Mi smakuje, najwyżej sama <laughs> wypiję i wtedy już na pewno będę bardzo dobrze spała. Nie no dobre jest, naprawdę nie wiem, co ten Wito wygaduje. Zazwyczaj mamy bardzo podobne smaki, albo coś nam smakuje, albo nie. Więc może dorzucę mu faktycznie cynamonu, miodu i wtedy będzie ten grzaniec <laughs> lepszy. A co do dzisiejszej restauracji, to w końcu mam dla Was polecajkę makaronową, bo naprawdę było bardzo pysznie, bardzo ładny lokal, także możecie się wybierać. Grzeczna kicia, tak sobie tylko leżysz obok choinki, tak? Już nie będziesz nic broić, już zostawisz bombki w spokoju. Zobacz, jaką masz fajną gwiazdkę, możesz się nią bawić. A chcesz smaczka? Cały dzień mnie w domu nie było, jak chcesz smaczka, to mogę ci jakiegoś dać. Tylko musisz się do mnie ładnie przytulić. Co ty na to? Idziesz? Nie, teraz jest chill i będę udawała, że jestem grzeczna. A tak naprawdę to zaraz zaatakuję choinkę. Mhm. Zobaczcie, co to jest za ananasek. Przed chwilą mówił, że mu nie smakuje, a teraz pije z chochelki.
Deser. Przegryzuje.
<laughs> Ale <laughs> Wiesz, że my mamy w domu szklanki, nie musisz pić z chochelki.
Dobre. Wszystko w swoim czasie. Jeszcze chwila i będzie idealne.
A, czekamy, aż się jeszcze bardziej przygryzie.
Jeszcze tak, jeszcze muszę przegryźć.
<laughs> Ja już moje wypiłam i jest mi bardzo do śmiechu, ci powiem. Wybieramy teraz jeszcze jakiś świąteczny film. Wczoraj Wito namówił mnie na Kevina. A dla mnie Kevin to jest film, który ja oglądam tylko w Wigilię, bo to też jest taka tradycja, że on zawsze leciał na Polsacie w Wigilię i od dziecka pamiętam, że na tego Kevina się czekało, ale trzeba iść też czasami na kompromis. <laughs> Tak jak już mówiliśmy, nie wszystko zawsze jest po mojemu, więc obejrzeliśmy wczoraj jedną część, ale dzisiaj już wybierzemy coś innego i na Netflixie jest cała playlista świątecznych filmów. One co prawda są bardzo kiczowate, ale w takim okresie świątecznym tak chyba musi być po prostu. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogu. Miłego wieczoru. Pa i buziaki.